Zdarzy się zapomnieć o bezpiecznych zasadach, to do naszej szkoły szybko tutaj wpadaj. Mamy tu krainę, to z rogatka słynie, z naszym nosorożcem nigdy nie zaginiesz.
Kraina z makiety za wzór nam tu służy, zatem wszyscy wiemy, jak się zachować podczas kolejowych podróży. Fascynację pociągami możesz wnet rozwijać, ważne, żeby przy tym się bezpiecznie trzymać.
Przed żółtą linią grzecznie stoimy, głupot tutaj nie robimy.
Na pociąg grzecznie czekamy, nigdy się nie przepychamy.
Ej, pójdziemy grać w piłkę?
Piłka nożna fajna rzecz, ale sportowe boisko trzeba dla niej mieć.
Słyszysz sygnał? Pociąg jedzie. Przecież musisz o tym wiedzieć.
Więc gdy sygnał słyszysz i widzisz czerwony, stój spokojnie w miejscu i nie przechodź na drugą stronę.
Uwaga! W bezpiecznym miejscu sobie jeździmy i na peron nie wchodzimy. Gdy masz ochotę na zabawę, zejdź z peronu gdzieś na trawę. Stop! Muzyka jest piękną dla ucha, ale przy torach jej nie słuchaj. Wszyscy mamy telefony, ale wyrzuć go z kieszeni. Czy to stacja jest, czy przejazd, niepotrzebny jest on teraz. To surowo zabronione, bezpieczeństwo zagrożone.